Cześć, kolejny odcinek przed nami w Medicalu. Dzisiaj temat tak naprawdę bardzo podstawowy, czyli
Jak przygotować swoje stanowisko pracy do zabiegu z zakresu kosmetologii estetycznej?
mamy stolik, mamy fotel, jak przygotować gabinet do wizyty naszego klienta.
Przede wszystkim uważam, że bardzo ważną kwestią jest to, aby wszystkie preparaty, wszystkie niezbędne przedmioty, rzeczy znalazły się w zasięgu naszej ręki, żeby wszystko było ułożone, przynajmniej ja tak robię, po kolei, krok po kroku to, co używamy, żebyśmy też się nie pomyliły. Co powinno zawsze posiadać takie stanowisko pracy? Oprócz znieczulenia musi to być dezynfekcja. Ja zawsze pracuję na dwóch różnych rodzajach dezynfekcji. Dezynfekcja nieco bardziej alkoholowa, którą używam przed nałożeniem znieczulenia, i dezynfekcja bez środka alkoholowego, którą używam już po pierwszym wkłuciu, kiedy tkanka jest sperforowana.
Gazik czy wacik?
Jedno i drugie tak naprawdę. Kiedy używamy jedno, kiedy drugie. Wacik kosmetyczny używamy do pierwszego wkłucia. Wszystko po pierwszym wkłuciu opracowujemy jałowymi, sterylnymi gazikami. Myślę, że kwestia też taka ważna, ale i praktyczna, są to tacki. Tacki, nerki kiedyś były. My sugerujemy, ja tak też pracuję z użyciem jednorazowych tacek.
Wygodniejsze są.
Wygodniejsze, ale też i bezpieczniejsze, jeżeli kładziemy nacisk na całkowitą i maksymalną sterylność w trakcie zabiegu, to taka tacka jednorazowa nam to jak najbardziej zapewni, bo
Ale śliniaki też są dozwolone, one też się fajnie sprawdzają.
tak, tylko śliniaki oczywiście do czego innego, do przygotowania klienta do zabiegu, więc śliniak, czepek to jest to, co klient powinien mieć.
Dokładnie. Tak.
My powinnyśmy być uzbrojone w jednorazową maseczkę. Dlaczego? Ponieważ nawet odruch, jeżeli nas zaswędzi nos i chcemy się podrapać, zrobimy to przez maseczkę, a nie bezpośrednio rękawiczką będziemy dotykać skóry dookoła naszego nosa.
Pojemniki do odpadów medycznych.
Tak, pojemniki do odpadów medycznych posiadać powinien każdy, kto pracuje z igłami i strzykawkami. To, o czym myślę, że warto jest wspomnieć, to to, że po wykonanym zabiegu taki pojemnik powinien trafić do odrębnej lodówki, która musi być oznaczona jako materiał zakaźny i tam do 30 dni możemy taki pojemnik przechowywać.
Oczywiście musimy mieć podpisaną umowę z odbiorcą odpadów medycznych, który następnie będzie te odpady nam spalał. Jeżeli już mówimy o lodówkach, warto też wspomnieć, że kolejną lodówkę, którą powinnyśmy mieć, to jest lodówka, w której będą znajdowały się preparaty, które wymagają niższej temperatury, bądź fiolki preparatów, których nie zużyłyśmy. Standard jest taki, że taką fiolkę po pierwszym wkłuciu przechowujemy do 30 dni.
Od otwarcia w
Tak, czyli po pierwszym wkłuciu, chyba
danym dniu.
że producent zaleca inaczej, ale to my musimy mieć tego świadomość, pracując na konkretnym preparacie.
Jeżeli coś nam upadło?
Niech leży. To jest, myślę, koronna zasada. Nie odrywamy się od zabiegu, żeby nie stracić tej czystości, o którą tak bardzo zadbałyśmy. Jeżeli spadnie nam preparat, na którym wykonujemy zabieg, niestety nie możemy go już użyć, musimy sięgnąć czy stworzyć tak, kolejny preparat.
Po kolejny. A co jeżeli klientka już jest po zabiegu, a kończymy zabieg, klientka już wyszła z gabinetu, co my w tym gabinecie musimy zrobić?
Przede wszystkim dezynfekujemy fotel kosmetyczny i dezynfekujemy blat, biurko, miejsce, na którym znajdowały się preparaty, które używałyśmy.
Lampkę, lupę?
Tak, jeżeli ją posiadamy w gabinecie, to oczywiście też dezynfekujemy. Wszystko to, z czym tak naprawdę miałyśmy kontakt. Oczywiście, jeżeli spadł nam wacik, gazik czy preparat, to powinnyśmy też umyć podłogę. Myślę, że warto też powiedzieć, że te preparaty, które przygotowujemy, powinny być przygotowane od A do Z, łącznie z preparatem pozabiegowym dla klienta. Natomiast w momencie, kiedy robimy fotodokumentację przed i po zabiegową, to musimy pamiętać, aby za każdym razem też zmienić rękawiczki jednorazowe.
Myślę, że wyczerpałyśmy temat, który postawiłyśmy sobie na początku tego odcinka. Bardzo dziękujemy Wam za uwagę i do zobaczenia na kolejnym spotkaniu.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.